Projekty minimalistyczne to ostatnio trend, za którym podąża większość projektantów. Nie ma w tym nic złego, ponieważ zazwyczaj skutkuje to lepszą intuicyjnością dla użytkownika. Jednak zauważcie, jak wiele projektów wygląda teraz bardzo podobnie do siebie. Wystarczy spojrzeć na większe sklepy internetowe. Mamy tu akurat przykłady trzech znanych sklepów odzieżowych i zauważcie, że wyglądają one niemal identycznie. Układy, wszystko jest tutaj zbliżone do siebie. Jak zatem nie wpaść w pułapkę rutyny i sprawić, by Twój projekt choć trochę wyróżniał się na tle innych, jednocześnie pozostał w dalszym ciągu w duchu minimalizmu? Po pierwsze, nie bój się używać kolorów, tak? Wielu projektantów projektując po prostu nie używa kolorów, używa ograniczonej palety barw i jak najbardziej jest to w porządku. Jednak czasem, by dodać odrobinę charakteru do projektu, wystarczy gdzieniegdzie zastosować kolor. Nie ograniczaj się tylko do wyróżnienia kolorem pojedynczych elementów, jak w poprzednim przypadku. Spróbuj dodać kolor do jakiejś większej sekcji na stronie. Dzięki temu Twoja strona wyróżni się na tle czarno-białych projektów. I kolejny przykład. Często mówi się, że projekty minimalistyczne są pozbawione gradientów. I tutaj nic bardziej mylnego. Lekkie gradienty są jak najbardziej w porządku. Zauważ tutaj i tutaj na przycisku. I subtelne gradienty jak najbardziej na tak. Tak samo nie bój się stosować cieni. Często w projektach minimalistycznych po prostu cienie nie istnieją, a tymczasem umiejętnie stworzony cień pozwoli Ci wyróżnić element, nadać głębi w projekcie, tak? Zobacz tutaj, jak zmieniła się lista produktów i tutaj na pierwszy plan wyszedł ten element, podczas gdy bez cienia nie wygląda to tak atrakcyjnie. Mieliśmy cień, kolor oraz gradient, a teraz spróbujmy dodać wzorek, który bardzo rzadko widoczny jest w projektach minimalistycznych. Oczywiście mówimy tutaj o jakimś subtelnym wzorku, tak? I nie przesadzamy. Jeśli zdecydowałeś się na wzorek, pamiętaj, by posiadał on niskie krycie, nie może on odciągać uwagi od reszty elementu. Wzorek i kształty są naprawdę potężnym narzędziem, które wyróżnią Twój projekt i nadadzą mu charakteru. Tutaj pierwszy przykład bez, a tutaj zauważcie, lekkie dodanie w tle, można powiedzieć, takiego wzorka, kształtu. Fajnie nam urozmaiciło ten element.
I to tyle, jeśli chodzi o te kilka przykładów. Oczywiście jest tego więcej, ale ogółem kolor, wzorek, gradient i kształt.